Cześć! Jesteśmy w katowickim Spodku, gdzie już po raz piąty odbywają się zawody Intel Extreme Masters, a po raz czwarty są to wielkie finały. W tym roku oprócz tradycyjnej relacji mamy dla Was coś specjalnego, czyli ujęcia zza kulis. E-sport od kuchni. Zapraszam. O tym, że e-sport jest na świecie coraz popularniejszy, chyba nie trzeba nikogo przekonywać. Liczby mówią same za siebie.
There's over two hundred fifty-six million viewers around the world right now, and it's projected to hit about three hundred forty-five million by two thousand nineteen. I think they're the most, one of the most passionate fans in the world. Um, like I, I've been all over the world, been doing this, you know, sixty live events, and I would say the Polish fans as well as the Brazilians are probably the most passionate esport fans in the world.
Intel Extreme Masters to najstarsze na świecie międzynarodowe zawody dla profesjonalnych graczy. Jak wygląda organizacja finału zawodów I E M w Katowicach i ile osób jest w to zaangażowanych?
Ekipa się z roku na rok różni e, o kilkadziesiąt osób, ale jest to e, zawsze ponad tysiąc osób. Zaczynamy na około tydzień, dziewięć dni przed startem. W tym wypadku one są rzeczywiście skomplikowane, bo cały event jest podzielony na dwa weekendy, a część przygotowań w M C K już jest realizowana po to, żeby mieć wszystko gotowe na kolejny weekend. Katowice są świetnym partnerem, takim partnerem, który z nami był od samego początku i to jest bardzo dobra współpraca i, i dzięki temu, że ona jest tak dobra, to my tak na dobrą sprawę aktywnie się nie rozglądamy nad różnymi innymi alternatywami. Pewnie takie mogłyby się znaleźć, jak mówię, nie ma takiej potrzeby.
Wielkim wydarzeniom esportowym towarzyszą między innymi aktywności na stoiskach firm związanych z branżą technologiczną i spotkania z youtuberami czy cosplayerami, ale prawdziwymi bohaterami pozostają oczywiście gracze. O rodzimej scenie gamingowej i stereotypach dotyczących zawodowych graczy porozmawialiśmy z jedną z gwiazd katowickiego finału, najlepszym zawodnikiem League of Legends w Polsce, Marcinem Jankosem Jankowskim, członkiem ekipy H dwa K.
Graliśmy też w Nowym Jorku, w Chicago, w San Francisco, ale polska publiczność nic z tego nie pobije. Było naprawdę wspaniale. Jest dużo utalentowanych graczy, którzy nie zawsze potrafią użyć swojego talentu, czasami są zbyt emocjonalni. Dużo polskich drużyn nie udaje się dostać do profesjonalnej ligi właśnie przez to, że za szybko się wyłamują. Nikt nie powinien wstać o dziesiątej rano, jeść śniadania i siedzieć przed komputerem przez dwanaście czternaście godzin ciągle grając. To jest niezdrowe, poza tym trzeba też patrzeć jakoś na przyszłość. Nie zawsze będziesz progamerem, tak?
Więc dbanie o ciało pomaga. Do tego um, można rozładować troszeczkę emocje, można się obudzić. Niektórzy biegają, niektórzy podnoszą ciężary. Chodzimy po prostu na siłownię, tak? Wszystko zależy od nich. Poświęcasz na to może godzinę, półtora godziny dziennie, um, co nie wpływa na twój trening w LoL'a.
W sobotę zawodnicy rozegrali w Spodku dwa ćwierćfinały, a w niedzielę dwa półfinały i wielki finał. Weszliśmy do specjalnej strefy dla graczy, aby pokazać Wam miejsce, gdzie uczestnicy turnieju mogli rozgrzewać się przed meczami. W tym roku w świecie e-sportu zadebiutowała firma Gillette, której ambasadorem jest jeden z najlepszych i najbardziej znanych profesjonalnych graczy na świecie, xPeke. Porozmawialiśmy o jego planach na przyszłość.
I have been playing for like seven years, and I always thought of what I would do after, uh, if I will go back to study, if I will work on something. And I always worried about it. And then I kept playing more, and I kept going on esports, and I stayed longer. And I have been here for seven years, so I don't think about it so much anymore. I just try to focus on myself and what, on what I'm doing, and then I'll figure it out if I ever stop doing this completely. <laughs> Since the first time I came here, is the first time I played on a stadium. And the fans are always like really crazy and really fun. They wanna, every time I come, they wanna take a picture, they wanna talk with me. So I really love it. I, it feels like going to home, kind of. <laughs>
Wielki finał już za nami, trofeum trafia do drużyny Flash Wolves. A ja przypominam, że widzimy się już za tydzień przy okazji rozgrywek w C S G O i StarCrafta dwa. Zapraszam też do obejrzenia debaty na żywo w całości poświęconej tematowi e-sportu. dziesiąta rano, piątego marca, tylko na stronie głównej onet kropka p l. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczenia.